Bardzo serdecznie na koncercie lutniowym. Jest to koncert, który towarzyszy tegorocznemu dwunastemu Festiwalowi Lutniowemu w Gostyniu. Za nami już kilka przedsięwzięć, kilka wydarzeń, które temu festiwalowi towarzyszą. Zorganizowaliśmy i rozstrzygnęliśmy już konkurs plastyczny. Uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej w Gostyniu odbyli wspaniałą, pełną wrażeń grę miejską śladami gostyńskiego kompozytora Długoraja. Nasi artyści zagrali też przepiękny koncert inaugurujący tenże festiwal, a dzisiaj przyjechali do Państwa. W składzie Ewa Smoleńska, flet traverso, Henryk, Henryk Kasperczak, lutnia i Przemysław Czekała, baryton. Na dzień dobry chciałabym podziękować Państwu, że sprawiliście nam tak ogromną radość, przybywając tu dzisiaj na ten koncert. Usłyszą Państwo muzykę polskiego renesansu. Będą to utwory pochodzące z, ze zbioru Muzyczne Silva Rerum z siedemnastego wieku. Zbiór ten został odkryty w Bibliotece Jagiellońskiej w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Zawiera on około sześćdziesięciu utworów. Są to utwory i solowe, i instrumentalne, zespołowe, intabulacje pieśni świeckich czy kościelnych, które opracowuje nasz lutnista Henryk Kasperczak. Zagramy dzisiaj dla Państwa w dwóch blokach. Koncert rozpoczniemy tańcami, a następnie wykonamy pieśni. Cóż mam czynić? Cypryjskie gęsięta. Przyjmę więzienie, służyłem ja Tobie.
Cóż mam czynić, Akoliczek utrapiony, żem tak gwoli ślicznej pannie zniewolony. Jednak szczęścia nie mam, chociaż tobie ufam. Panno śliczna, służyć czas niemały, więcej niż rok cały, Kasiu wdzięczna. Jeśli służysz bardzo wiele, służ, że mało. Chcesz li by się na ostatku co rozdało, nie czyń sobie szkody, akoliku młody, jedźże dalej, co ja umyśliła, bym cię pocieszyła, a nie szalej. Nie szaleje panno śliczna, nie szaleje, ale prawie dla niełaski twojej mdleje, której znać nie mogę, czynisz okrutną trwogę sercu memu. Tylko mnie frasujesz, chęci ofiarujesz służce swojemu. Więcej drudzy wierni słudzy mnie służyli, a służywszy wszyscy się precz odprawili. Ty nie trać nadzieję, niech się kto chce śmieje, jam jest twoja, ja nie chcę inszego, nad ciebie milszego, duszo moja. Tylko nie wiem, gdzie mnie miły weźmiesz z sobą, albo w które granice mam jechać z tobą. Zawiozę cię, miła, gdzieś nigdy nie była, w cudze strony, do drzew rozmaitych, owoców obfitych, ulubionych, gdzie oliwne drzewa swoją bujność mają, gdzie cytryny pomarańcze przypadają. Tam rozkoszy twoje, Kasiu, serce moje, będziesz miała. Tam Kasztanowe, drzewa jałowcowe oglądała. Cypryjskie gąsięta, krakowskie dziewczęta, gdzieście mi się zabłąkały, pastuszkeście oszukały. Tyś to winna, tyś to winna, Hilareczko, tyś to winna, tyś to winna, Figlareczko. Dajże pokój, dajże pokój, mój miły pastuszko, kochane serduszko, jeśliśmy się zabłąkały, dlatego żeś chłop ospały. Mikołaj, nie wołaj, będziesz w czas. Mikołaj, nie wołaj, będziesz w czas. Winnaś według prawa, bom cię zawsze stawa, uczynił moim gąsiętom, postawił moim dziewczętom. Tyś to winna, tyś to winna, Hilareczko, tyś to winna, tyś to winna, Figlareczko. Dajże pokój, dajże pokój, pastusze, pastusze, miłuję cię Duszę, jednak na te fuki twoje znajdę ja też kuki moje. Mikołaj, nie wołaj, będziesz w czas. Mikołaj, nie wołaj, będziesz w czas. Więc się pojednajmy, ręce sobie dajmy. Gąsięta nas prowadziły, bogdaj się były nie śniły, boś ty grzeczna, boś ty grzeczna, Hilareczko, boś ty grzeczna, boś ty grzeczna, Figlareczko. Dajże pokój, dajże pokój, mój miły pastuszko, kochane serduszko, dajże ty mnie rączkę swoje, a ja tobie gąbkę moje. Mikołaj, uciugaj sam pod maj, Mikołaj, uciugaj sam pod maj. Przyjmę więzienie, jeśli baczenie miłosierne będzie.
Przyjmę więzienie, jeśli baczenie miłosierne będzie. Ręce i nogi dam w oko w srogi i serce zasięcie. Ręce i nogi dam w oko w srogi i serce zasięcie. Lecz jeśli mało, więc wszystko ciało i z duszą na wieki. Lecz jeśli mało, więc wszystko ciało i z duszą na wieki. Wolno osadzić lub śmiercią zgładzić, lubemi są męki. Wolno.